Przed meczem Korony Kielce z GKS-em Bełchatów oczy wszystkich zwrócone były na Emiliusa Zubasa. Bramkarz gości, odkąd trafił do Polski, radzi sobie kapitalnie. Na naszych boiskach nie puścił jeszcze bramki, wręcz zamurował ją przed strzałami rywali. Od tego muru za plecami Zubasa piłka odbija się już 590 minut, bo przecież Zubas nie puścił gola od przedostatniej kolejki Ligi Litewskiej, od 2 listopada. Koronę przeciwko GKS-owi Litwinowi wyprowadza jednak Maciej Korzym, czyli piłkarz, który strzelał bramki we wszystkich wcześniejszych 5 tegorocznych meczach Korony. A że trafienie z Lechią nie zostało uznane, to już zupełnie inna sprawa. Korzyma niespodziewanie wspierać będzie Mateusz Stąporski, który pierwszy raz gra od początku, oraz Aleksandar Vuković, który wraca do składu po kontuzji odniesionej jeszcze 1 września. W jedenastce gości pojawia się Bartosz Żurek, a Szymon Sawala, który grał już na wszystkich pozycjach w obronie, tym razem ma grać za wysuniętym Muhammadu Traore. Początek meczu i akcja Korony, dośrodkowanie w wykonaniu Golańskiego, a potem strzał z dystansu Vlastimira Jovanovicia. Potem na boisku wiele się nie działo pod bramkami, patrzymy więc, jaką technikę ma Korzym i patrzymy, jak Mateusz Stąporski wycina Adriana Bastę. Kartki za to nie ogląda, a my wiemy jedno, Basta w tym meczu już nie zagra. W jego miejsce w obronie Raul Gonzalez i właśnie Gonzalez zagrywa do Muhammadu Traore. Końcówka pierwszej połowy. Senegalczyk przed szansą. Nie umie pokonać Małkowskiego, nie zagrał też piłki do Łukasza Madeja, który byłby właściwie przed pustą bramką. Potem jeszcze powtórka Sawali, jego pozycja już jednak zdecydowanie trudniejsza. A my patrzymy, jak zmarnował tę szansę Traore, jak świetnie wręcz z podręcznika bramkarskiego zachował się Małkowski. Po tej akcji Traore zmieniony w przerwie, a tymczasem jeszcze w doliczonym czasie gry Jovanović dysponuje niezłym uderzeniem. Radzi sobie z tym strzałem. Wciąż bezbłędny Emilijus Zubas. Patrzymy jeszcze raz na tę akcję z perspektywy bezbłędnego dotychczas Litwina i rozmawiamy z Maciejem Korzymem o przemyśle drzewnym. Czemu nie?
Uważany jestem, jak to się mówi, za drwala i drewniaka. No nie jest, to po prostu zrobiłem sobie jakąś tam sztuczkę i tyle, no.
Ta sztuczka była niezwykle efektowna, a my patrzymy, że żaden z niego drwal, żaden drewniak. Fantastyczna akcja Korzyma, pierwsza po przerwie i Korona prowadzi 1-0. Koniec niesamowitej serii Emiliusa Zubasa. Fenomenalna radość Korony Kielce. Jeszcze raz ta akcja, w której Korzym najpierw ograł Seweryna Michalskiego, potem Patryka Rachwała, jeszcze raz położył Michalskiego, a potem jak na tacy wystawił tę piłkę Bośniakowi. Dla Jovanowicza to dopiero trzecia bramka na polskich boiskach, druga w tym sezonie, ale zasłużył na nią ciężką pracą.
Korona nie rezygnuje, Sierpina wprowadzony po przerwie, mija Zubasa, ale potem nie podaje Korzymowi, a sam nie daje rady wykończyć tej bardzo dobrej akcji. Przyglądają się temu wszystkiemu Krzysztof Klicki i Marcin Sasal, były właściciel Korony oraz trener reprezentacji młodzieżowych, były szkoleniowiec kieleckiego klubu, którego gra może teraz cieszyć. Kolejne sytuacje po rzutach wolnych. To przepychanka Rachwała i Stąporskiego w murze. Sędzia Małek, który ostatnio nie sędziował, odsunięty za naruszenie nietykalności cielesnej Sebastiana Olszara na 5 tygodni. Dobrze wie, że Rachwał naruszył nietykalność cielesną Stąporskiego, który zimą chciał załapać się w Bełchatowie. Ostatecznie wylądował w Kielcach i sprowokował Rachwała do tego głupiego zachowania. Pomocnika GKS-u zabraknie w dwóch niezwykle ważnych dla GKS-u meczach z Podbeskidziem i Ruchem. A tymczasem kolejna szansa. Akcja Stąporskiego. Strzał Pawła Golańskiego obroniony nogą przez Zubasa. To już dośrodkowanie Golańskiego i Zubas pokazuje, że chociaż w końcu stracił bramkę, to nie stracił szczęścia. W każdym niemal meczu piłka odbija się od poprzeczki bądź słupka jego bramki. Korzym, dobry drybling na 16 metrze. Strzał w sam środek bramki. Bardzo dobry występ Macieja Korzyma. W przerwie wszedł na plac gry Dawid Nowak. To jego szansa z 78 minuty. Zbigniew Małkowski zachowuje się, jakby chciał od razu odesłać Nowaka do szpitala tą stojącą obok karetką. Dostaje tylko żółty kartonik. Nie zauważył tej brutalności bramkarza kieleckiego sędzia Małek. A tutaj genialna szansa Seweryna Michalskiego z samej końcówki. Mocne dośrodkowanie, piłka trafia do stopera gości, ale ten nie dał rady skierować jej do bramki. Nas do szatni gospodarzy kieruje oczywiście Maciej Korzym. Sfora kieleckich Wilków jest pierwszą, która nadgryzła w tym roku GKS Bełchatów i odebrała mu komplet punktów.